Na poprzedniej lekcji, w której zajmowaliśmy się formularzem, udało nam się napisać trzy funkcje walidujące pola. Pozostało nam sprawdzić radiobuttony i dodać sprawdzanie wszystkich pól przed ostatecznym wysłaniem formularza. Myślę, że uda nam się jeszcze zoptymalizować kod informujący o błędach. Napiszemy teraz funkcję isSelected, która sprawdzi nam nasze elementy radio. Zauważ, że różnią się one od pozostałych elementów naszego formularza tym, że nie posiadają ID. Z tego względu musimy je sprawdzić w inny sposób. Jako parametr pobierzemy ich atrybut name. Następnie do zmiennej radio za pomocą funkcji document.getElementsByName pobierzemy tablicę naszych wszystkich elementów radio, czyli w tej zmiennej jest tablica pięciu elementów radio, które będziemy musieli przejrzeć za pomocą pętli for, czyli i równa się 0, i mniejsze od radio.length, czyli długości naszej tablicy elementów radio, i plus plus. Następnie za pomocą instrukcji if sprawdzimy, czy radio od i jest wciśnięte, czyli checked. Jeżeli to prawda, zwrócimy true i nasza funkcja zakończy się w tym oto miejscu. Dalszy kod zawarty poza ifem, a nawet instrukcją for nie zostanie wykonany. W tym miejscu także musimy wyczyścić nasze pole z informacją za pomocą document.getElement by id, nasz prefiks i plus name. Inner HTML równa się pusty ciąg znaków. W przeciwnym wypadku, jeżeli warunek ten nie zostanie spełniony, wyjdziemy z pętli, wyświetlimy komunikat o błędzie, czyli document.getElement by id i plus name inner HTML z wiadomością: to pole musi być uzupełnione i zwrócimy return false. W ten oto sposób utworzyliśmy funkcję sprawdzającą nasze elementy radio na stronie. Zauważ, że funkcja działa bez różnicy na ilość elementów radio na naszej stronie, które mają atrybut name ocena, czyli ten sam atrybut name. Zauważ, że w naszym programie powielamy linijki odpowiedzialne za wyświetlanie oraz usuwanie komunikatu o błędzie, a także odpowiadające za kolorowanie naszego sprawdzanego pola. Z tego względu, aby zoptymalizować ten aspekt, stworzymy nową funkcję. Nazwiemy ją style. Będzie ona przyjmowała dwa parametry. Pierwszym jest pole, które chcemy pokolorować, oraz stan tego pola. Czy jest ono uzupełnione dobrze, czy też nie. Jeżeli stan będzie ustawione na true, czyli nasze pole będzie uzupełnione poprawnie. Kasujemy nasze informacje o błędzie i styl zmieniamy na OK. Przenosimy tą linijkę tutaj i z naszych funkcji możemy usunąć te linijki, które są za to odpowiedzialne. I OK. W przeciwnym wypadku nasza funkcja wyświetli komunikat o błędzie oraz pokoloruje nasz element na czerwono. Kasujemy te linijki i przenosimy je do naszej funkcji style. Usuwamy je stąd i z funkcji isChecked. W naszych funkcjach musimy teraz wywołać naszą funkcję style, czyli style pierwszym parametrem jest pole, drugim false. W tym przypadku style, pole, drugim parametrem true. I takie oto wywołania funkcji możemy przekopiować do kolejnych naszych funkcji sprawdzających. W tym miejscu style pole true, również w tym miejscu to wywołanie będzie odpowiednie, a style pole false wywołamy w tym bloku kodu i w tym bloku kodu. Zauważ, że tej funkcji nie stosujemy w funkcji isSelected, gdyż nie koloruje ona naszych pól radio. To jeszcze nie koniec optymalizacji. Możemy w tym miejscu pobrać nasze pole z informacją. Stworzymy nową zmienną info, do której przypiszemy te oto pole, Ctrl-C, Ctrl-V, średnik i w tym oto miejscu możemy posługiwać się już skróconą nazwą, czyli info. Oraz posłużymy się ją w tym miejscu, info. Jak widzisz, kod stał się o wiele czytelniejszy. To samo zastosujemy do naszej funkcji isSelected. Tworzymy nową zmienną info oraz posługujemy się nią tu i tu. Musimy tylko zmienić pole ID na name. Nasza funkcja style działa poprawnie, została ona zastosowana do pozostałych funkcji w naszym kodzie i zauważ, jak bardzo nasz kod się skrócił oraz jak się poprawiła jego czytelność. Kolejnym zadaniem będzie stworzenie funkcji onSubmit, która sprawdzi nasze pola, wszystkie pola formularza po wciśnięciu przycisku Submit, czyli przed ostatecznym wysłaniem naszego formularza. Funkcja ta będzie przyjmowała jeden parametr, którym jest form, nasz cały formularz. W niej umieścimy jeden duży blok instrukcji if, a będzie to wyglądało w ten sposób. Odwołujemy się do funkcji isNotEmpty, a jako parametr podajemy form.parse, czyli zauważ, że dzięki takiemu przekazaniu formularza do naszej funkcji możemy w bardzo prosty sposób odnieść się do naszego pola parse za pomocą jego ID stawianego po kropce. And. Następne pole, numer klienta isNumber Form.numer klienta. Następnie and is not empty form.email. Kolejny warunek is not empty usługa form.usługa. Następnie mamy w kolejności nasze radio buttony, czyli is selected, lecz w tym miejscu podajemy po prostu ocena, ciąg znaków, który jest adekwatny do atrybutu name naszych radiobuttonów. And przedostatnie pole, czyli is not empty form komentarz i ostatni nasz element checkbox is checked form zgoda. Jeżeli te wszystkie warunki będą prawdziwe, nasza funkcja onSubmit zwróci true. W przeciwnym wypadku zwróci false i nasze pola nie zostaną przesłane do skryptu odbierającego. Zapraszam Cię do kolejnej lekcji, w której zajmiemy się już podłączeniem tych wszystkich funkcji do naszego formularza i testowaniem, czy na pewno wszystko napisaliśmy poprawnie.